Dlaczego zarabiasz tak mało? Dopiero jak zaczęliśmy, jak, jak ludzie zaczynają gadać razem o, o swoich zarobkach, to nagle kumają, że coś może jest nie tak. Ym, ale jest taka anegdota. Jest taka anegdota z duńskich mediów, gdzie pobito, e, po, na pogotowie przyjeżdża dwóch pobitych chyba Polaków. Nie wiadomo, czy to są jakieś, jakieś rozróby mafio, mafiozo, mafialne, ale, ale coś jest nie tak. Okazuje się potem, po, po, po paru tygodniach, że, że są chłopacy na budowlance. Pracują na jakimś farmie, na wsi u Duńczyka i tam tworzy się życie i wszystko idzie dobrze. Duński pracodawca zamówił sobie trochę więcej, więcej siły, tak? No siły do, no, no, no Polaków, no, no Polaków do pracy. Trochę więcej. Więc przyjeżdża nowa ekipa i tam ta ekipa nagle mm, no, pracuje po prostu normalnie. Nie to, że się podlizują, tylko pracują normalnie i, i to się nie podoba tej ekipie, która już tam jest przez parę miesięcy, dlatego że tutaj Duńczyk jest tak zadowolony, a wszyscy się opierdalają. Nie? Jest po prostu sielanka. Wszyscy po prostu pracują bardzo, bardzo spokojnie, więc ta pierwsza ekipa mówi tej drugiej ekipie: posłuchajcie, jesteśmy, jesteśmy tutaj i tutaj jest fajnie, pan Duńczyk jest za, zadowolony, więc nie fikajcie, pracujcie w naszym tempie, nie swoim tempie, tutaj wystarczy pracować spokojnie. Duńczycy, Duńczycy, ta polska nowa ekipa się, się nie zgadza, bo, bo ich duma rozwala, nie mogą przecież się opierdalać. I finalnie jedną noc ta pierwsza ekipa Polaków napada na tą drugą ekipę i dają im, no, walą ich jakimiś tam kijami baseballowymi. Nauczka, no i, no i tyle. I myślę, że, że życie się, ży, ży, życie się toczy spokojnie tam jak, jak, jak wcześniej.